Witam na kolejne poszukiwania. Dzisiaj wyszłem na parę godzinek. Już co mi wyszło? Wyszło mi już parę śmieci. Jakieś 5 zł. PRL i jakieś serduszko. Nie nagrywałem tego, bo same pierdoły. Ale tu coś ciekawego wyszło. Wygląda na srebro. Tylko nie wiadomo, z czego to jest. Trzeba będzie się pokręcić tu. Czy nie ma tu resztek tego srebra. Jak znajdę coś, to się zaraz włączę. Tak, jeszcze nie znalazłem resztę części tego srebra, ale znalazłem coś innego ciekawego. Tylko szkoda, że nie całe, bo widać, że dzwonek to był jakiś. Nigdy jeszcze całego dzwonka nie trafiłem. Aby był cały, to by był super fant. I pierwsza obrączka dzisiaj gołębia. Kolejna obrączka. Teraz sygnał duch. Wykopany spod korzenia. I wyszła jakaś krągłość. Jest to monetka na pewno. Tylko jaka? Przeczyszczę to i się zaraz włączę. I tak, już wiem. Jeden fenik Adolfowy. Znaczy nie, chyba cesarstwo, przepraszam. Ale jest jeden fenik.
I znów obrączka. Sygnał 74. Fajny, ale czy będzie fajny fant, to się okaże. Blaszka. Z tego, ale nie wiadomo. Z tego blaszka wyczyszczona. Jest na niej napis Sauer. Sauer. Jak się rozlatuje. Ciekawe. Z tego. Za sygnał 72 nie nagrywałem, bo będzie to obrączka z gołębia. A tu proszę pierścionek z badziew, ale jest pierścionek z czerwonym oczkiem. A może nie badziew? Nie. W domu się wyczyści, to będzie wiadomo. Sygnał 81. O, jest jakiś napis. Co to za napis? Sprawdzę potem, to wstawię zdjęcie, co tam pisze. Sygnał 74. O, blisko. Tym razem 84 sygnał. Monetka. Co to jest? Jeden fenik pruski, Szajdemunce. Tak jest. No i fajny fancik.
Wysoki sygnał 98. Widzę. Coś tam jest. Coś tam jest. O kurczę, chyba to będzie stary dzwonek do rowera. Ale ma ładne sygnatury ARB chyba. Wyczyszczę i za chwilę się włączę. I tak, wyczyszczone. Jest to zegarek. Raczej zegarek, dzwonek rowerowy. Fajny. Jest tu widać literka S. To jest ARB. Spód, raczej druga strona dzwonka w idealnym stanie. O, super fant. Szukamy dalej. Kolejny sygnał wykopany, 55. Cichutki był. O, z pikelhauby, łuska. Przydałoby się znaleźć kiedy pikelhauby. Sygnał polmosowy. Denar myśliwego. Teraz wyszła kopaczka. Pozdrowienia dla Jacka. Teraz głęboki dołek. 1,5 pointera. Można by powiedzieć. I wyskoczyła znowu jakaś blaszka. Czy coś konkretnego. Że z roweru. Nie wiadomo. Jak będzie coś fajnego, to wciepnę zdjęcie potem. Co to mogło być? Znów jakiś sygnałek. 80, 82.
No i tak, spod tego korzenia wyciągłem, to już było zawalone ziemią po oczyszczeniu, deklik, jakaś przykrywka jakiegoś małego garnuszka. Miejsce wygrzebane przez dziki, był sygnał, wyskoczyło coś okrągłego. Zapewne monetka. Nie widać co. Obrośnięte, spróbuję wyczyścić. Już widać, jest te 10 fenoli. Ale już tak zeżarte, że masakra. Teraz był sygnał 51. I monetka. Kolejna. Co to za monetka? Kolejne 10 fenoli. Cesarstwo niemieckie. Szukamy dalej. Sygnał stały 75. Łuska. Sygnał 86. Jest monetka. Co to za monetka? Zaraz wyczyścimy. O. Szajde. Ale jaki nominał, ile? Trójka. Trzy fenigi. Szajde munce. O. Lichy sygnałek 47 ID. Monetka. Znowu. Albo guzik.
Ciężko stwierdzić. O, guzik, gaciak. Sygnał. Tam była jedna dziura, tu była druga dziura. I kolejny sygnał. 81, 82. Ciekawe, co teraz to. A przecież już tu chodziliśmy, ale zawsze coś się znajdzie, nie? Na wierchu. Guzik jest wielki. Zaraz wyczyścimy. Czy coś na nim jest? Coś tam jest. Zaraz. Jakiś herbowy, czy angielski, czy co. Zaraz zrobię zdjęcie, wrzucę. Teraz koło takiego paśnika wykopany dołek. Myślałem, że to denar myśliwego, ale nie wiem, co to jest. Jakaś szpulka, ale jest pełna. Ciekawa rzecz. I tak, zawijam się do chaty. Jeszcze takie małe podsumowanie zrobię. Jest tu dużo śmieci, druty, organki, byle co. O tym tu mam do Jacka kopaczka, wiem, że zbiera. Trybik od zegarka, no a tu najlepsze fanty z dzisiejszego dnia. Wiadomo, tu są obrączki z gołębia. Czego tu zacząć? Z blaszki Bauer. Jakiś Bauer tu był. Tu jest Baum Tarnowicz, jakieś tam napisy. Pierścionek, sreberka, dzwonek rowerowy. I tu reszta monetki, jeszcze jest guziczek. Nie wiem, czy tam są dwa lwy, czy dwa konie.
Szpulka, serduszko, łuska z Pickelhauby. 5 zł 50 groszy. Tu jest 3 fenigi. Szajdemunce 10 fenigów. Jest jedynka fenolowa, dwa guziczki. Jest jeszcze jakaś monetka. Jedynka. I tu 10 fenigów zeżarte i serduszko. Nie wiem, czy było mówione. I tyle. Może znowu tu kiedy wpadnę i jeszcze coś powychodzi. To do następnego. Hej.